Witam, z tej strony Porucznik i dzisiaj zrobimy sobie mały rant o No Man's Skies. Zacznijmy na początek jednak od samej gry No Man's Skies. No Man's Skies miało być niby innowacyjną, wielką, dobrą grą o eksploracji wszechświata. Jak to wyszło? <laughs> No, powiedzmy, że
10 tego. Ale zajebiście narysowałem. Kurwa, tutaj to powieszę. O, ładnie będzie.
Ale chujowo.
Jednak pierwsza rzecz, o której chciałem wspomnieć, jest to, że tak naprawdę No Man's Sky to jest rip-off z dwóch gier, mianowicie ze Starbound i ze Spore. Czemu z tych dwóch gier? Ponieważ obie gry, Starbound i Spore, posiadały opcję podróżowania po randomowo generowanych planetach, tylko że w tych grach mieliśmy trochę więcej do roboty, mianowicie w Spore mogliśmy dowolnie terraformować planety, które napotkaliśmy na swojej drodze, a w Starbound mogliśmy wychodzić ze statku i po prostu je sobie zwiedzać, wyjść, zbierać różne materiały, wykonywać zadania dla NPC-ów, które były na planecie i także wykonywać główny wątek fabularny. Natomiast w No Man's Skies nie robimy tam nic. Eksplorujemy. Gra po prostu nie ma sensu i nie ma żadnego określonego celu, co powoduje, że staje się monotonna po jakichś 30 minutach gry. Drugą bardzo ważną rzeczą, o jakiej trzeba wspomnieć, jest bardzo słaba optymalizacja gry na konsoli od Sony. Pomijam, że gra miała być domyślnie ekskluzywem na konsolę Sony i została zapowiadana już bardzo dawno temu, gra jest tak słabo zoptymalizowana, że draw distance, jaki mamy w grze, jest naprawdę bardzo niski. Praktycznie wszystko generuje się na naszych oczach i bardzo blisko. Przy okazji tekstury, które pokazują się od razu, są bardzo rozmyte i niewyraźne. Grafika jest słaba nawet na PC-tach, gdzie powiem wam szczerze, że jest ona po prostu rozmazana, a tekstury są jakby powiedzmy z tamtej dekady, bo w 2006 roku mieliśmy podobną jakość tekstur i podobną jakość modelowania terenu. No niestety, nawet pod aspektem wizualnym gra nie zachwyca. Jednakże należy tu wspomnieć o jednym plusie No Man's Sky, mianowicie ciekawym generowaniu samego terenu, czyli po prostu jego ukształtowania. Jest to dosyć ciekawy popis umiejętności programistycznych, jednak przeciętnego gracza nie będzie to w ogóle obchodziło, ponieważ tereny są mimo wszystko nudne. No i niektórzy mogą <laughs> też dać taki argument, ale przecież Minecraft też miał system generowania terenu. No tak, ale wiesz, generowanie czegoś z klocków, generowanie czegoś w czasie rzeczywistym, co jest dosyć eliptyczne, no robi dosyć sporą różnicę. Jednak ciekawszym incydentem, jaki ostatnio dopadł tą grę, jest to, że twórca mówił, że gra będzie multiplayer i będzie można spotykać różnych graczy w miejscach galaktyki, ale miało być to bardzo, bardzo rzadkie. Co się okazuje, że tego nie ma, nie działa. I teraz jeszcze twórca gry bodajże wczoraj powiedział, że gra nie jest gotowa, a jest jeszcze we wczesnej fazie bety.
Brawo, to jest najlepsze zagranie, jakie widziałem. Pomijam, że koleś mówił na początku, że to jest już gotowa gra, która już trafia na sprzęty. Teraz nagle okazuje się, że gra jest niekompletna. Więc nie polecam kupować gry, która kosztuje aż 60 euro na Steamie. Nie wiem, ile kosztuje na PSN, bo tego nawet nie sprawdzałem. Nie jestem jeszcze aż tak chory, <laughs> żeby kupować tą grę. Ale wiecie co, poczekajcie, może stanieje kiedyś, może twórca trochę obniży cenę. Póki co nawet Steam nie przyznaje się za bardzo do porażki z tego powodu, że recenzje, które są w większości negatywne, mają opis u góry na tym pasku Steamowym, że są mieszane, co jest przekłamaniem, ponieważ przeglądałem praktycznie cały słupek recenzji i recenzji dobrych jest naprawdę bardzo, bardzo mało. Tyle o No Man's Skies. Nie polecam kupywać tej gry, jest naprawdę do tego poziomu średnia i do tego poziomu droga, że się jej po prostu nie opłaca kupować. Gdyby ta gra kosztowała jakieś, nie wiem, 5 euro, to naprawdę nic bym nie powiedział, ale jeżeli ktoś każe mi płacić za niedokończoną grę, która jest naprawdę słaba, 60 euro, to czas się zastanowić nad sobą <laughs> i pomyśleć, co ja sprzedaję, bo tak naprawdę sprzedawanie gier w tej cenie i o tej jakości jest po prostu żartem. Wszystko, tyle z mojej strony. Mówił porucznik, do następnego.